Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj bestia w transporcie. Także lecimy z przyczepą. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego lipca, już w godzinach wieczornych. No i brat tutaj postanowił, że zwieziemy to, co dzisiaj sprasował. Dokładnie owies. Zaraz tam przejdę do niego, lepiej wam wszystko objaśni. E, pole około czterech hektarów chyba, z tego co wam wspominał. Wesz, wyszło tutaj troszeczkę tych e, rolek do owijania. E, jesteśmy aby na trzy przyczepy, dwie nasze, jedna tutaj pożyczona właśnie od kolegi, od kogo tutaj zbieramy. No i wziąłem bestię moją e, do transportu, no bo jak ciągnik pracował w transporcie, tak będzie dalej pracował w transporcie. No i co, ja mam przyczepę oczywiście tą naszą, tą większą, brat wziął sobie tą mniejszą. Jeszcze patrzę, poprawiam tą kamerę, żebyście dobrze tutaj wszystko widzieli, bo kabina jest naprawdę bardzo e, komfortowa, widoczna. Jeszcze otworzę te drzwi. Widoczność jest tutaj naprawdę mega. Świetna jest. Czuję się tutaj jak... Jak nie wiem, no ja bym po prostu nie siedział w kabinie. Jest super. No i lecimy sobie dwójeczką. Dwójką szosową na przyspieszeniu. Eee, tysiąc czterysta obrotów. Lecimy. Tutaj już u nas mucą. Jak widzicie, w oddali stoi New Holland, John Deere też z przyczepą. E, tutaj obok nas też mucił Claas. Mega chyba z tego, co mi się wydaje. Też znajomy. Ale to już chyba pojechał albo jest gdzieś dalej. Jest tu dość sporo tych bel do zbierania. Ale damy radę. Ja już raz byłem, jestem właśnie drugi.
Mówię, teraz wam nagram coś, bo za pierwszym trzeba było, wiadomo, miejsce na kiprowanie znaleźć, na to, na tamto, bo dużo się dzieje u nas z tyłu za stodołą. E, myślę, że dzisiaj lub jutro nagram wam film jeszcze z renówki, z pracy tura, z pracy renówki, jak to wszystko e, gra i buczy. Kwestia jest tylko tego, e, czy Berat będzie to robił, czy nie. E, tam z tyłu właśnie to, czym się teraz zajmuje tak naprawdę on. To pole jest dość długie, bardzo długie. Mogłem mu odepnąć trzy, ale spokojnie, nie, nie ma sensu tutaj go deptać, bo to nie jest ciągnik od deptania, katowania, a, a od pracy. On na siebie ma zarabiać i zarabia. Zarabiał, zarabia i będzie zarabiał. Zaraz tu podjedziemy. Ogólnie fajnie, fajnie go jest słychać. Zwolnienie. Słychać go, jest go super przez szyberdach. Dobra. Niech się trochę turbinka schłodzi. Chwilę. Zaraz przejdę do brata. Trochę wiatr daje po tyłku. Aha, zapomniałem, że zabezpieczyłem. O. Dobra. E, zobaczcie sobie na pole. Widzicie? Takie są tu kamienie. Nie wiem, jak on to kosił. Było to koszone dyskową. Nie wiem, jak on to to robił. Jak to się udało skosić. No masakra, kamienie są tu dość spore. Dobra. Schłodzony. To gasimy. Gasimy. No, światła wyłączyłem wcześniej. To, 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 to. Dobra, dalej nie poleci. No i tak się bestia prezentuje.
Super, super ciągnik. W transporcie jest niezastąpiony. E, miałem mierzyć z bratem e, prędkość e, z New Hollandem. Ale powiem wam tak, brat jechał na pół gazu, ja jechałem na pół gazu. Także mniej więcej się tu zgrywaliśmy, jeśli chodzi o na szosie. Nie wiem tylko... Aha, zrobię mu zdjęcie, ale to później. Chciałem mu zrobić. Eee, brat dzwonił pół godziny temu. Nie wiem, co tam chciał, zaraz się go tu zapytam. Co tam, bracie, dzwoniłeś do mnie?
O, chciałem pasy do wyjścia, ale dobra.
A kurde, no widzisz.
Nic się nie dzieje, bo pojedziemy Michałem znowu do jadę.
Eee, tym?
Ty, no.
A, teraz pojedziesz ty.
Tak, bo potem ty będziesz miał jeszcze dwa kursy, a ja jeden.
No i trzeba sześćdziesiątkę wziąć chyba, nie?
Tak? Albo nie. Albo po jednym kursie. A po co sześćdziesiątkę?
No, czy zdejmiesz?
Ej, na sześćdziesiątką nie wyjedziesz, kurde.
Nie chodzi mi o wyjazd.
A, eksplorować.
No.
Mm.
Bo to, ale nie, bo Michał będzie zły później, że wiesz co. Mieszanka albo coś.
Albo ma bidon.
Co?
Albo ma bidon.
A.
Takie jak przy błąd. Bo zmienia błąd.
Dobrze, Sławek, dobrze. Ja wiem. Ale powiem ci, kurde, bestia jest.
No.
Wyjechałem na szosę, wzmacniacz, nawet nie poczuł. A pod górę? Wiem, widziałem, pokazywałem właśnie, ale też nie chcę za bardzo publikować tutaj.
Nie.
Ale chłopie, wyjechałem, po, po, podjeżdżam pod górę, dwa zwolnienie i but. Chłopie, nawet koło jedno nie drgnęło.
No. Dlatego yy, właśnie wiele osób zapyta, dlaczego nie wozimy tego sześćdziesiątką czy, czy innym ciągnikiem. No sześćdziesiątką nie wyjedziemy, bo ze sześcioma ani ośmioma balami nie wyjedziemy u nas tam pod górę.
Zwłaszcza, że to są bele świeże, można tak powiedzieć.
Tak. Ciężkie jak skurczysyn.
Czyli podkreślmy jeszcze, cztery hektary pola, owies, bel około ilu liczysz?
Tak. I wyliczyłem, że jest pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt bel.
No, ale belki są tak dobite, że na beton.
No widzę, są naprawdę bardzo ładne. Widzę po, po, po New Hollandzie widzę, bo na napęd...
Trasa, no.
A, bez napędu.
Bez, ale dźwigaj tym.
No. No.
Ale wyregulowałem trasę, także widać jest teraz naprawdę, że jest, są te belki tak dobite, że szok, aż dusiło ciągnik.
O.
Nawet widać po tej.
Widać, że są naprawdę zbite konkretnie. Czuć ten ciężar.
Tak.
E, jaki kombajn tutaj muci?
C S, Holland.
To jest C S?
C S, to nie jest T C.
Aha.
To jest, to jest wyższa szkoła jazdy.
I tam chyba R K stoi, czy M K?
No, chyba M K i, i taki jak nasz, albo mniejszy od naszego.
A.
Dobra, nieistotne, istotne są fakty takie, yy, że dlatego wozimy tym, tym ładujemy, o, nie, nie zdjęła się, o teraz. A renówka jest przy ziemi, nie mówiłeś tego jeszcze.
A to znaczy wspominałem, że mamy pracę z tyłu za stodołą, ale które nagramy dopiero.
Tak, i tam, tam pracuje renówka już trze trzeci dzień.
Każdy ciągnik gdzieś pracuje. Mój pracuje u mnie, teraz u brata. Eee, brata pracuje gdzie indziej, znowu z tyłu za gospodarstwem.
Tak, ale musi pracować. Trzeci dzień już pracuje tam, więc zobaczycie.
Tak.
To jest nie, to było nieplanowane, tak wszystko na szybko poszło, ale jestem,
Jak to wszystko wygląda? Ale udało się wszystko zrealizować, można powiedzieć.
jestem z tego zadowolony.
No. Nagrywa cały czas, co nie?
Tak, no jakże nie.
No, bo wiesz, różnie może być.
No i co? Yy, dlaczego to zbieram, mówiłeś?
No nie.
No to ja powiem krótko, no wiadomo, grad.
No.
Tu u Michała też był grad, no i
Czekaj, ee, zejdę, nagram cię jak cofasz, pokażę koło może jakie przymieli.
no.
Będzie furora na internecie, Sławek. Hatowanie New Hollanda. <laughs> eee. Eee, zbiera się ładnie. Przejdę do ciebie.
No i ten, także...
Będzie średnio widać, ale...
No i wytłukło cały ten owies, no i odbijał się świeżo zielony, no i jak to nie zebrać, no nie?
No.
No i czekaliśmy po tych deszczach, on się wysypał, no i, no i skosiłem. No i znowu dzień, wczoraj był deszcz, bo wczoraj był wtorek, no i to dzisiaj podtoczyłem, sprasowałem, no i czas zebrać, jutro się owinie, bo dzisiaj, yy, dzisiaj nie miałem czasu jechać po folię, bo teraz folii nie mamy bliziutko, trzy kilometry od nas, no trzeba jechać daleko, bo nie, zostaw, co tu mamy wielu jeszcze i ten.
Mhm. Ruszyć czy zostać? No.
Także mamy, mamy folię daleko, więc no da, da, dalej przynajmniej niż, niż wcześniej. I sytuacja jest taka, że pracuje się przy ziemi i nie mam czasu po prostu jechać, ale jutro już na spokojnie yy, mamy dzień tylko na owijanie, więc się to owinie. I na razie mamy skończone wszelkie bele.
A powiedz mi jeszcze, te prace ziemne będziesz dzisiaj robił, czy...
No jak się uda, to zrobi się dzisiaj, to trzeba nagra coś, no nie A jak nie, to zostawimy na jutro, bo jutro i tak będzie znowu ten transport bierzemy.
Także coś się nagra, co nie? Tak może zwierz... No, no tak, ale wiesz jak to będzie. Może jutro już nie być znowu i w końcu już nic się nie nagra.
Będzie, będzie, bo już jest uzgodnione.
Wiesz jak to z tymi planami jest.
No, jak się uda.
No.
Mamy czas, jest osiemnasta, do dwudziestej mamy to zwieźć.
No.
A i tak to muszę się rozwieźć, bo jutro rano nie zdążę, jak on przyjedzie. Także Bez problemu, to jesteśmy dopiero godzinę, a już to jest czwarta przyczepa nałożona, więc...
No tak, ale trzeba też trzeba się pozwozić wszystko.
No, zwieść to już jest nie problem.
Na, na Michałową ile naładowałeś?
Też osiem. Na naszą...
Jak osiem? A, sześć, no osiem, faktycznie.
Na naszą tylko sześć.
No.
A ja na ty.
Opierniczasz.
I taka sytuacja, więc no, szkoda było tego nie skosić. Zawsze dodatkowa pasza.
Tak.
Yy, bo
Zwłaszcza, że mówiliśmy, że e, paszę e, tutaj bratu e, wykosił ten grad i tak naprawdę nie, nie było, nie ma co zbierać. Nie było co nawet zebrać.
drugiego pokosu lucerni to ja miałem z hektara cztery rolki.
No.
Yy, wszystko co by było, ładny drugi pokos. Yy, ładnie się, ładnie się prezentował, to połamało to, potem zaczęło to schnąć, przyszło te ponad trzydzieści stopni ciepła i skosiłem, a na drugi dzień to już praktycznie na pół suche, no ale zrobiło się rolki i się, i się owinęło. Yy, lucernia pierwszy pokos jest yy, skarmiona przez bydło, z tego względu, gdyż yy, oczywiście yy, już zaczęliśmy to kon konsumpcję tego, a po drugie no grad porozbija, więc trzeba było z tym szybko uciekać.
Mhm.
Teraz robimy to samo z koniczyną, chociaż koniczyna była przekryta drugi raz, no nie?
No.
Ale to też trzeba będzie z tym uciekać, więc yy, bo też poprzebijana folia była na całej długości, więc zostaje, zostaną roleczki. Yy, trochę zrobiliśmy, tak jak mówiłem, swojego, to u siebie to Jarka, Jarka z owsem. Yy, no i lucernie, tam jakieś łąki, też tych rolek troszeczkę jest, no i tutaj tego owsa pięćdziesiąt prawie. Także coś będzie zawsze z tego paszy.
Wiadomo.
Im więcej paszy, tym lepiej, bo w tym roku może być a, może być kiepsko w tym roku z wysłodkami, ponieważ mogą być bardzo drogie.
Czyli mam ci jechać za pięć przyczepy, tak? No. No w sumie.
Ogólnie ta pasza drożeje, się w głowie nie mieści.
Słuchaj, powiem ci tak, kolega mi mówił, był wczoraj po część do ciągnika, nawet do sześćdziesiątki, co nie?
No.
O, osłonę do chłodnicy. Tą na wentylator.
Nie.
I powiedział mu czterdzieści coś złotych. Na drugi dzień poszedł, poszedł tam to samo, zapytać się. pięćdziesiąt coś.
No.
Już nowa cena.
Wszystko drożeje i mleko musiałoby kosztować minimum dwa pięćdziesiąt do trzech złotych, żeby to się wszystko opłacało. Paliwo bardzo drogie, pasze drogie, a tutaj ten no, rząd, Ministerstwo Rolnictwa wymyśliło, że będzie dawać kredyty na odnowę świń. Co za głupi weźmie milion czy pół miliona złotych kredytu na, na, na odbudowę stada świń, jak świnia jest w tym momencie już od kilku lat w ogóle nieopłacalna.
No.
No i u nas nawet się tam trochę chowa, no bo wiadomo, też trzeba coś jeść, ale Nie, nie będzie brał kredytu na paszę czy na prosięta, żeby je chować i potem oddać je za pół darmo, to czym spłaci ten kredyt, chociaż bez procentów?
No.
Yy, rząd się pomylił.
Dokładnie.
A te pomyłki widać często, gęsto, a nie rzadko, więc
Tymi słowami kończymy.
tak jest.
Trzymajcie się.
Do następnego.
<laughs> Nie do następnego. Bo następny będę ja.
Aha.
<laughs> Palimy Byśka. Zrobimy tylko ładne e, zdjęcie na miniaturę. Jak się uda tutaj z wieczora ładnie Bysia ująć. Dobra. Piękne zdjęcie. Bysiek na pamiątkę będziesz. Nie wiem, jak to ta kamerka, czy to jest dobrze ustawione, czy źle? Kurczę. Średnio to wszystko. Dobra. Bysia, ty zapolisz? Na strzała? A kurde, wiedziałem. Bysia, ty. Ty to palisz od strzała i od kopa. Super jest skrzynia w tym ciągniku zrobiona. Przymknę te drzwi. E, dlaczego tak mówię? Zaraz wam coś pokażę. Mamy jedynkę szosową. Gazowa. Bieg zmieniłem tak, momentalnie. Bez zgrzytu, bez niczego. Także świetna jest. Jeśli chodzi o przełożenie jeden, dwa, elegancko są biegi zgrane. Przechodzi to momentalnie. E, nawet ciągnik nie czuje tego, że zostało po prostu przełożenie zrobione, bo jest to tak szybko zrobione, że e, ciągnik nawet nie ma szans, żeby tak szybko zwolnić, bo w niektórych ciągnikach, jak nie ma synchronizacji biegów, to momentalnie e, zgrzyt wejdzie, ale zanim ten bieg wejdzie, trzeba na dwa razy sprzęgło. Różnie to bywa. Także to mi się bardzo podoba, że ta skrzynia jest tu tak zrobiona, że momentalnie z jedynki na dwójkę przerzucam. Bo jakby była oryginalnie, to musiałbym pewnie ee, jeden, dwa, ale nie wiem, czy by mi się to tak udało szybko zrobić.
Tak, o, inaczej jakby była oryginalna skrzynia. Ci, co zrozumieją, to zrozumieją, ci, co nie zrozumieją, no to niestety. Ale na pewno niektórzy będą wiedzieli, o co chodzi. Eee, zwłaszcza tak jak mówiliśmy podczas prezentacji, tu jest inny układ biegów. Jedynka, dwójka, trójka do przodu. Nie wiem, czy to będzie widać. No. Jedynka, dwójka, trójka. Także od razu wam tu mówię. Eee, jest to inaczej całkiem. Ogólnie jeśli pozamykam kabinę, jest cichutko. Aaaa. <laughs> Bestia!
Się nagrywa?
No?
Się, to ja chyba poprawię, bo to może być, mówię C S, seria C, bo to może być C X, no nie, bo...
No. Aha, no tak.
Jeśli chodzi o kombajn.
A myślałem, że chcesz przyczepę poprawiać.
Nie, bo, no bo tam zaraz mi ktoś może...
Może ci zwróci uwagę, ale nie każdy zauważy sobie, kombajn jest za daleko.
Ale C S i C X to praktycznie to samo, czy C S X, no w każdym razie ta seria, seria C.
No. Tak, różni się pewnie wyposażeniem czy czymś.
Tak. Dajcie to tak przy drutu.
Dobra, trzeba za zabezpieczyć to.
Gdzieś kupiłem tę zawieszkę, co była. Naprawdę. No poczekaj, wziąłem w górę. Dobra. No, żeby nie wypadł. Jedziemy powoli.
No jedź.
Jedź pierwszy!
Dobra. A jeszcze nie załączyłem wzmacniacza. Teraz dopiero. Tu jest chyba szybka skrzynia. Dobra, nie głupkujmy. To jest chyba szybka skrzynia. Trzybiegowa szybka. I chyba mocna skrzynia.
Bo ciągnik no, jest szybki, czy to na żółwiu, czy na zającu jest mega szybki. Szybszy niż Z T S. Widać to w ogóle po jeździe. Dobra, ja tutaj na ten moment kończę. Widzimy się już na... Ee, no gdzie, no pewnie gdzieś już bliżej gospodarstwa. Witam ponownie. Niestety nie mogłem zbytnio nagrać e, jazdy tutaj z pełnym załadunkiem, żebyście mogli posłuchać tego dźwięku, bo chodzi to naprawdę jak John Deere. E, ten stary John Deere z serii siedem siedem zero zero, czy tam e, z serii osiem sto osiem jeden zero zero. E, naprawdę ładnie buczy. E, niestety nie mogłem tego nagrać, bo za dużo ludzi. E, nie chcę mieć później problemów, kłopotów, wiecie jak to jest. Ci co nagrywają, to wiedzą jak jest. Dobra. Trzy. Tak to właśnie chodzi. Zaraz wam tu jeszcze wyjazd pod górkę nagram. Na pusto. Brat jedzie akurat za mną New Hollandem. Też na pusto. Zostawił przyczepę. Przyjedzie na załadunek. Mamy tu lekkie wzniesienie, lekką górkę. Zwolnię trochę. No i pokażę wam jak to idzie. No i to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.